Chorzów po raz kolejny włączył się w zbieranie pieniędzy w ramach finału Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. Na ulicach miasta pojawili się wolontariusze ze specjalnymi puszkami na datki od mieszkańców. Wśród nich był także Adler, maskotka ruchu Chorzów, która zachęcała do wspierania akcji. Dodatkowo w internecie pojawiło się wiele aukcji charytatywnych, na których można wylicytować przedmioty przekazywane między innymi przez chorzowskie instytucje.
W tym roku Chorzów wspiera WOŚP poprzez liczne licytacje. Na portalu aukcyjnym pojawiło się wiele chorzowskich przedmiotów, między innymi koszulka Kamila Stocha, koszulka Ruchu Chorzów, medale. Piłkarki klubu Ruchu Chorzów również przyłączyły się do licytacji. Można licytować przedpremierową wizytę w Muzeum Hutnictwa. Ponadto prezydent Andrzej Kotala na licytację przeznaczył obraz ze swojej prywatnej kolekcji przedstawiający gołębie, a dodatkowo na tę okoliczność został przygotowany specjalny zestaw z porcelany. Dodatkowo Chorzów wraz z księgarnią Dopełniacz przygotował specjalny konkurs plastyczny dla najmłodszych na przedstawiającego Jerzego Jurka Owsiaka, czyli prezesa zarządu WOŚP. Dodatkowo chorzowianie, chcąc chociażby narysować kredą chorzowskie wośpowe serce, mogą napić się za darmo na rynku gorącej herbaty.
Na telebimie na chorzowskim rynku oraz w internecie obejrzeć można było na żywo koncert ze Starochorzowskiego Domu Kultury, gdzie grupy działające w S D K u przygotowały występ razem z siostrami Weiss.
Ze Starochorzowskiego Domu Kultury mamy przyjemność zaprezentować dwie grupy, studio artystyczne Banda Rabanda, no i zespół wokalny Fresco. Tak, my się bardzo cieszymy na tą współpracę, cieszymy się, że z siostrami Weiss możemy współpracować, bo my się bardzo cieszymy, że możemy zagrać ten koncert online, jesteśmy bardzo stęsknieni. No i jeszcze dzisiaj taka okazja wyjątkowa.
My już rzeczywiście byliśmy bardzo stęsknieni, mieliśmy nadzieję, że zobaczymy się e, tak w cztery oczy, natomiast no, nie udało się tak, ale liczymy na waszą liczną obecność i na komentarze, lajki i tak dalej i tak dalej.
W tym roku Światełko do Nieba przyjęło formę muzyczną i było wspólnym występem artystów zaangażowanych w organizację dwudziestego dziewiątego finału Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy w Chorzowie.
Niestety nie możemy tego zrobić tak, jak to odbywało się zeszłych, w zeszłych latach, natomiast wymyśliliśmy takie muzyczne światełko do nieba punktualnie o godzinie dwudziestej.
Dzisiaj specjalnie dla Was!